Nazywam się Patryk Tylza, znajdujemy się w T J T Studio w Warszawie. Jest to studio, powiedziałbym, preprodukcyjno-produkcyjne, a też, ale także nagraniowe. Robimy sporo tutaj prac związanych z edycją nagrań, z preprodukcjami do tras koncertowych, z przygotowaniem artystów do, do występów, ale także związanych z produkcją muzyki sensu stricte. Moja historia z marką Apogee jest dosyć długa, bo sięga mniej więcej jakiegoś tam dwa tysiące ósmego czy dziewiątego roku. To był dla mnie, Apogee było zawsze synonimem takiej trochę niedoścignionej, bardzo drogiej marki, której, której trochę, na którą sobie trochę nie mogłem pozwolić, ale dosyć wcześnie wpadł mi w ręce interfejs Duet pierwszej generacji. I, I to była moja pierwsza styczność. Ja pamiętam, że to, czym, co mnie wtedy zachwyciło, to, to ja nie potrafiłem tego wtedy do końca nazwać, byłem bardzo młody, ale i zaczynałem tak naprawdę swoją przygodę z dźwiękiem, ale nie, nie potrafiłem wtedy tego do końca nazwać, ale podłączenie słuchawek do tego interfejsu i, i, i włączenie sobie muzyki spowodowało, że pierwszy raz usłyszałem tam rzeczy, których po prostu nie słyszałem wcześniej. Nie do końca wtedy wiedziałem, z czym to było związane, natomiast to doświadczenie powtórzyło się potem wielokrotnie. Szczególnie kiedy moim pierwszym, moim własnym interfejsem tak naprawdę marki Apogee był, był interfejs, który nazywał się Ensemble pierwszej generacji i to był Ensemble Firewire, jeszcze na złączu Firewire. I on był przez wiele, wiele lat koniem roboczym w moim, w moich wszelkich studiach różnych, bo ja wtedy dużo przenosiłem się z miejsca na miejsce, z pracowni do pracowni. I na tym ensemblu zrobiłem mnóstwo, mnóstwo rzeczy. I pamiętam, przyszedł taki dzień, że no, już Firewire przestawało być standardem, przestawało być wspierane w kolejnych wersjach systemu i, i, i czas było po prostu to już, już powoli z tego wysiąść, zmienić to na, na jakiś, na jakiś inny interfejs. I pamiętam, że wtedy e, no, po prostu kupiłem interfejs innej marki, który miał tam trochę więcej funkcji, był dość dobrze wyceniony i, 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 i tak, tak po prostu wydawał mi się dobrym dealem wtedy. I pamiętam, jaki tam zachwycony, w sumie podekscytowany, zaczynałem pracę, pracowałem wtedy nad, nad płytą z orkiestrą symfoniczną i pamiętam, że siedziałem, a miksowałem tę płytę i, i, i tak bardzo taki podekscytowany nowym zakupem, no, no gdzieś tam, gdzieś tam po prostu siedziałem taki, taki podekscytowany, robiąc kolejne, kolejne, kolejne wersje miksu i w pewnym momencie po jakichś trzech, czterech godzinach zorientowałem się, że w zasadzie to trochę mam takie poczucie, jakbym się kręcił w kółko, że w zasadzie trochę jakby, nie wiem, mniej słyszę, że coś, coś jest nie tak i tak przez chwilę zastanowiłem się, ej, co się zmieniło? No tak, przecież mam zupełnie inny przetwornik. Podłączyłem starego ensembla i wtedy zrozumiałem, że okej, dobra, jakby tak to jest aż tak duża różnica, nie? Że faktycznie konwerter, że faktycznie jakby ten, to urządzenie, które przetwarza ten sygnał cyfrowy na, na analogowy, jest tym, co bardzo dużo wnosi, przynajmniej dla mnie, do sposobu, jak, w jaki, w jaki ja słyszę, w jaki ja słucham, bardzo dużo, bardzo dużo zmienia, po prostu zmiana konwertera. I, i, no i wtedy zacząłem po prostu szukać innych rozwiązań. E, pamiętam, że oddałem ten interfejs, który kupiłem wtedy i, e, i kolejnym moim zakupem była stara, dobra Rosetta, która jest tutaj do dzisiaj w tym raku. Rosetta osiemset, przetwornik, e, moim zdaniem absolutnie rewelacyjny, na tamte czasy w ogóle absolutnie topowy, na dzisiaj już prawie dwudziestoletnie urządzenie, które nadal naprawdę robi świetną robotę po prostu i, i mm, które pracowało również u mnie wiele lat. No i kolejnym krokiem naturalnym było Symphony. Symphony pracuje u nas w tym momencie już prawie dwa lata chyba, czy półtora roku na pewno. A, i, e, no i powiem tak, to jest wersja SoundGridowa Symphony, dlatego że my bardzo dużo korzystamy tutaj w naszym studio z sieci Waves SoundGrid. Mamy całą infrastrukturę opartą w zasadzie na tym protokole. Używamy urządzeń wejść-wyjść do rejestracji w pomieszczeniach, w licznych pomieszczeniach, które tutaj mamy, do rejestracji e, śladów i, e, i także do przetwarzania ich na żywo. I dlatego, dlatego zdecydowaliśmy się na wersję SoundGridową. Natomiast dla mnie, jeśli chodzi o interfejs w reżyserce, no to o i o mój główny interfejs nie ma absolutnie innego wyboru. Zresztą wszystkie nasze reżyserki w naszym studiu wyposażone są w interfejsy Apogee. E, druga reżyserka tam jest wyposażona w Symphony Desktop. Mamy też jeszcze trzecią małą reżyserkę, która, której głównym interfejsem jest Boom, z kolei najmniejszy z line-upu Apogee. Mm. Także, także jeśli o to chodzi, ja jestem absolutnym, że tak powiem, ekstremistą. Jest, jest, jest bardzo niewiele marek, którym jestem tak wierny jak Apogee. W tym momencie używamy konfiguracji Symphony, która posiada osiem wejść i osiem wyjść analogowych oraz osiem wejść i osiem wyjść cyfrowych, a, no, oraz interfejs SoundGridowy. Ta konfiguracja w parze z Rosettą, która uzupełnia nam ewentualne dodatkowe wejścia, wyjścia w praktyce w sumie się chyba jeszcze tutaj w tej reżyserce nie zdarzyło, żebyśmy tego potrzebowali. Natomiast bardzo niewykluczone, że będzie to potrzebne w najbliższym czasie, no bo planujemy troszeczkę tutaj e, pewne, pewne zmiany i, i, i trochę rozwój setupu monitorowego oczywiście, dlatego, a, dlatego prawdopodobnie będziemy tutaj potrzebowali kolejnych, e, kolejnych wejść, wyjść. Natomiast no, to, co jest cechą platformy Symphony, to jest oczywiście to, że, że jest ona rozwijalna i, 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 i można sobie, że tak powiem, mm, można sobie w każdym momencie tych wejść, wyjść dołożyć, jeżeli, jeżeli nam ich brakuje i to jest, to jest oczywiście ta cecha, z której pewnie skorzystamy przy tej okazji. Uważam, że każde szanujące się studio e, powinno dysponować przetwornikami co najmniej tej klasy, a mówię co najmniej, bo niewiele wyżej jest, <laughs> tak naprawdę. Z moich, szczerze mówiąc, z moich doświadczeń zrobiłem wiele po tych doświadczeniach moich, jak dużo wnosi konwerter do dźwięku. Zrobiłem sporo ślepych testów różnego rodzaju konwerterów różnych marek, w tym konwerterów bardzo drogich, tak naprawdę takich na maksa topowych, bym powiedział, takich klasy masteringowej i oczywiście I oczywiście jest tutaj bardzo duże spektrum różnych rzeczy, które mamy do wyboru. Natomiast moje osobiste zdanie jest takie, że Apogee jest to taka półka, powyżej której jest już trochę tak jak, nie wiem, z instrumentami, że jest taka, znajduje się, jest, jest taki level gdzieś, powyżej którego już nie ma lepiej gorzej, jest po prostu inaczej. I Apogee jest dla mnie definicją tej półki. Ja myślę, że tu nie ma nad czym myśleć, tu trzeba posłuchać. Trzeba po prostu wziąć, posłuchać, porównać. I, i myślę, że dość szybko wszystko staje się jasne. Przynajmniej dla mnie tak było. Dla mnie, dla mnie to nawet test taki z gatunku ślepy, po prostu podmiana tego w ciemno na, na inne urządzenie powoduje, że ja słyszę różnicę w jakości pracy, w szybkości dochodzenia do pewnych decyzji, ich podejmowania i, no i po prostu w ilości informacji, które do mnie docierają. Jakieś wady? Ja wiem, nie odkleiłem folii z ekranu jeszcze. Do tej pory nie zdarzyło mi się, nie zdarzyły mi się jeszcze, jeszcze jakiekolwiek problemy z tymi urządzeniami. Szczerze mówiąc, żadne, zresztą w sumie nawet żadne urządzenie marki Apogee jeszcze mi się nie, nie popsuło w całej mojej karierze, szczerze mówiąc. Więc, więc nawet trudno, trudno mi tutaj wskazać jaki, jakikolwiek wadę czy potencjalny problem. Może, dobra, jeżeli mówimy o wadach, no dobra, jasne, jak wszystko mogłoby być trochę tańsze.